Zaczynamy od zawiązania włóczki na szydełko. Żeby to zrobić, musimy wziąć włóczkę w dwie ręce i ją skrzyżować. Przez pętelkę, którą stworzyliśmy, musimy przeciągnąć włóczkę i zaciągnąć, tak żeby stworzyć pętelkę. W tę pętelkę wkładamy szydełko i zaciskamy włóczkę. Teraz będziemy tworzyć oczka. Żeby stworzyć oczko, musimy owinąć szydełko włóczką i przeciągnąć ją przez pętelkę, którą mamy na szydełku. Musimy to powtórzyć 4 razy. Jak stworzymy 4 oczka, wkładamy szydełko do pierwszego oczka, które stworzyliśmy. Po włożeniu oplatamy szydełko włóczką jeszcze raz i przeciągamy przez pętelkę, którą mamy na szydełku, tak aby stworzyć kółko. I teraz na tym kółku będziemy pracować. Wszystkie następne ściegi, które będziemy tworzyć, będziemy zawsze wkładać w środek tego kółeczka. Pierwszy ścieg, który zrobimy, to będzie pełen słupek. Żeby zrobić pełen słupek, musimy owinąć szydełko włóczką, włożyć szydełko z włóczkami, które mamy na nim, do kółka i zabrać tą włóczkę jeszcze raz i wyjąć z kółka. Teraz powinnaś albo powinieneś mieć na włóczce 3 pętelki. Owiniemy szydełko jeszcze raz włóczką i teraz tą ostatnią włóczkę, którą przed chwilą owinęliśmy, musimy przełożyć przez dwie pętelki. Następnie owijamy szydełko jeszcze raz i znowu przekładamy przez dwie pętelki. Teraz będziemy robić 9 pełnych słupków. Żeby zrobić pełen słupek, musimy nawinąć włóczkę na szydełko, włożyć szydełko do środka kółka, zabrać tam włóczkę i wyłożyć szydełko z kółka. W tym momencie powinniśmy mieć 3 pętelki na naszym szydełku. Musimy nabrać na szydełko jeszcze raz włóczkę i przewinąć tą włóczkę, którą przed chwilą nabraliśmy, przez dwie pętelki. Następnie znowu nabieramy i znowu przekładamy przez dwie pętelki. I w ten sposób stworzyliśmy pełen słupek. Będziemy tak kontynuować, zróbmy jeszcze jeden razem. Czyli nawlekamy na szydełko, wkładamy szydełko do kółka, zabieramy tam włóczkę jeszcze raz. Jak wyjmiemy szydełko, powinniśmy mieć 3 pętelki na szydełku. W tym momencie musimy nabrać jeszcze raz na szydełko, przełożyć przez dwie pętelki, nabrać jeszcze raz na szydełko, przełożyć przez dwie pętelki.
Po zrobieniu 9 słupków musimy połączyć to razem, żeby stworzyć kółko. Wkładamy nasze szydełko w górną część pierwszego słupka, to znaczy musimy przełożyć je przez dwie górne nitki i jak włożymy tam nasze szydełko, to musimy przeciągnąć włóczkę przez te dwie nitki, które mieliśmy, oraz przez tą pętelkę, która była na szydełku. Robimy kolejny rządek, tym razem zrobimy ten rządek półsłupkiem z nawiniętą nitką, czyli to będzie trochę inny ścieg. Zaczynamy od tego, że narzucamy nitkę na szydełko, następnie wkładamy je przez górne nitki, które widać jakby od zewnętrznej strony tego kółka i jeśli włożymy tam, musimy złapać tam włóczkę i ją wyciągnąć. Drugi rządek będziemy robić innym ściegiem, który nazywa się półsłupek z nawiniętą nitką. Żeby zrobić pierwszy półsłupek, musimy nawinąć na szydełko włóczkę, następnie włożyć szydełko z zewnątrz, to znaczy z zewnątrz kółka. Zobaczysz, że są takie dwie nitki i pod nie musimy włożyć nasze szydełko. Jak włożysz tam szydełko, zabierz stamtąd nitkę, wtedy będziesz miał na szydełku 3 pętelki, zabierz włóczkę jeszcze raz i przewlecz przez wszystkie 3 pętelki. Zrobimy to ponownie w następnej dziurce, to znaczy znowu szukamy miejsca pod tymi dwoma zewnętrznymi niteczkami, czyli nabieramy na szydełko włóczkę, wkładamy do środka, zabieramy stamtąd, nabieramy jeszcze raz i przekładamy przez wszystkie 3 pętelki. W tą samą dziurkę zrobimy jeszcze raz ten sam ścieg, tak żebyśmy mieli dwa. I będziemy w ten sposób kontynuować. To znaczy najpierw robimy jeden ścieg, potem dwa, 2, 1, 2, 1, będziemy kontynuować w ten sposób dookoła. Po zrobieniu 9 słupków musimy połączyć to razem, żeby stworzyć kółko. Wkładamy nasze szydełko w górną część pierwszego słupka, to znaczy musimy przełożyć je przez dwie górne nitki i jak włożymy tam nasze szydełko, to musimy przeciągnąć włóczkę przez te dwie nitki, które mieliśmy, oraz przez tą pętelkę, która była na szydełku. Robimy kolejny rządek, tym razem zrobimy ten rządek półsłupkiem z nawiniętą nitką, czyli to będzie trochę inny ścieg. Zaczynamy od tego, że narzucamy nitkę na szydełko, następnie wkładamy je przez górne nitki, które widać jakby od zewnętrznej strony tego kółka.
Teraz powtórzymy ten sam ścieg. Musimy znowu włożyć nasze szydełko przez dwie zewnętrzne nitki i powtórzyć cały ścieg. Tym razem zrobimy tych półsłupków dwa. Czyli nawijamy szydełko, wkładamy do środka, bierzemy jeszcze raz włóczkę, bierzemy ponownie włóczkę z zewnątrz i przekładamy przez wszystkie trzy pętelki. W ten sposób będziemy kontynuować dookoła całego kółka, tylko musimy robić troszeczkę na zmianę. To znaczy najpierw robimy dwa półsłupki z nawiniętą nitką w jednej dziurce, w następnej robimy jeden. Potem znowu robimy dwa, potem znowu robimy jeden. Teraz zaczniemy robić ścianę. Będziemy kontynuować półsłupkiem z narzuconą nitką. Wkładamy szydełko z zewnątrz pod dwie zewnętrzne nitki. Jeśli tam włożyłeś, włożyłaś, to zabieramy nitkę i wykładamy szydełko z tej dziurki. I jeszcze raz zabieramy niteczkę i przekładamy przez wszystkie trzy pętelki. Tym półsłupkiem z nawiniętą nitką będziemy kontynuować dookoła całego kółka. Jeśli widzisz, że skończyłeś już to kółko, musisz je ponownie połączyć, tak jak łączyliśmy to na dole. To znaczy wkładasz szydełko przez dwie zewnętrzne nitki, zabierasz tam włóczkę i przekładasz przez wszystkie pętelki, czyli jedną, którą masz na szydełku. Żeby zacząć nowy rząd, musimy zrobić najpierw jedną prostą pętelkę, owijamy szydełko raz włóczką i przekładamy przez tą pętelkę, którą mamy na szydełku. I potem znowu kontynuujemy półsłupkiem z narzuconą nitką. Czyli znowu wkładamy szydełko z zewnętrzne kółeczko i kontynuujemy tym samym ściegiem. I robimy to w kółko tak, aby wysokość była zadowalająca, żeby zmieściła się nasza szminka w środek.
Żeby zakończyć case i połączyć karabinczyk, zrobimy kilka łańcuszków. To znaczy nawiniemy włóczkę na nasze szydełko i nawiniemy na pętelkę, którą mamy na szydełku. Żeby zaczepić karabinczyk, musimy go włożyć na nasze szydełko i kontynuować tymi pętelkami, tak jakby go tam nie było. Czyli znowu bierzemy włóczkę na szydełko i przekładamy przez pętelkę, którą mamy na szydełku.
Następnie, żeby zaczepić do naszego case'a, musimy włożyć szydełko tak naprawdę w dowolnym miejscu i przeciągnąć tam włóczkę. Przeciągamy włóczkę przez to, co mamy na szydełku, ucinamy ją wtedy i robimy jeszcze jeden supełek, żeby na pewno się nie rozwiązało. Etui, które wspólnie stworzyliśmy, możesz przyczepić do kluczy lub torebki i dzięki temu będzie łatwiej dostępny, a Twoje usta będą zawsze nawilżone.